Niezwykle istotnym tematem w zakresie budowania zrównoważonego i odpornego systemu szpitalnictwa w Polsce jest to, aby ten problem został zauważony w polityce centralnej, w dokumentach strategicznych. Znane mi dokumenty strategiczne w sektorze ochrony zdrowia, takie jak Zdrowa Przyszłość czy Krajowy Plan Transformacji, właściwie nie odnoszą się do kwestii tej zielonej transformacji szpitali w Polsce. Żeby zacząć działania na poziomie mikro, na poziomie samorządu terytorialnego czy samego szpitala, należałoby uzyskać pewne wytyczne w dokumentach strategicznych, tych ogólnopolskich, które by stwarzały pewnego rodzaju wsparcie dla innowacyjnych działań samorządowych czy menadżerskich w tym zakresie.
Przy okazji pobytu na World Urban Forum i rozmawianiu na temat zrównoważonego rozwoju, sektor ochrony zdrowia jest takim sektorem, który kontrybuuje w sposób bardzo znaczący do zanieczyszczenia środowiska, bo aż cztery i pół procent globalnej emisji dwutlenku węgla właśnie jest produkowane przez sektor ochrony zdrowia. Dlatego jeśli zastanawiamy się nad tym, jak mielibyśmy kształtować zielone szpitale w Polsce, jakie dawać rekomendacje, to na pewno są to, jest to taki kierunek, w którym moglibyśmy określić jakieś K P I ze strony właśnie ustawodawcy, ze strony Ministerstwa Zdrowia czy Narodowego Funduszu Zdrowia. Na przykład osiągnięcie zeroemisyjności w ramach, przez sektor ochrony zdrowia w Polsce do jakiegoś określonego czasu. Taki cel został określony przez National Health System w Wielkiej Brytanii i jest to na, na pewno taka droga, która pomogłaby z ukształtowaniem mindsetu dyrektorów szpitali. Wiemy, że ten mindset już jest. Nasze badanie Future Health Index pokazuje, że co prawda tylko dwa procent dyrektorów szpitali w Polsce realizuje już cele zrównoważonego rozwoju, natomiast aż połowa dyrektorów szpitali wie, że będzie się tym zajmowała w przyszłości. Także ta świadomość jest zdecydowanie bardzo wyraźna i, i na pewno takie odgórne nakreślenie strategii bardzo by pomogło.
Zielony Szpital jest to jednostka, która dąży do rozwiązań proekologicznych we wszystkich obszarach ochrony środowiska, a więc do zmniejszenia emisyjności gazów cieplarnianych, bądź też do całkowitego wyeliminowania Do maksymalnego wykorzystania źródeł odnawialnych energii, do prawidłowej segregacji, utylizacji odpadów, do dążenia do prawidłowej gospodarki wodno-kanalizacyjnej, do oszczędności wody przy zachowaniu wysokich standardów świadczących usług. Każda procedura nowa, każde badanie powinno być na najwyższym poziomie, jednocześnie z zachowaniem całkowitej zasad ochrony środowiska. Jest to jedno z pojęć głównych zrównoważonego rozwoju, którym się kierujemy.
Raport Zielone Szpitale ma kluczowe rekomendacje, przede wszystkim obniżenie energochłonności samych szpitali, zadbanie o to, żeby one po prostu pobierały mniej energii. Wiadomo, że ta energia globalnie w osiemdziesięciu jeden procentach pochodzi z paliw kopalnych, więc jest o co wal-, o co walczyć. No też zależy nam na tym, żeby żywność w szpitalach była zdrowa, no żeby to, co nazywamy szpitalną gastronomią, było właściwej jakości. Wreszcie otoczenie szpitala, tereny zielone wewnątrz szpitala, zagospodarowanie dziedzińców szpitalnych, tak żeby tam były takie ogrody kieszonkowe, to jest dokładnie to, co powinno się wydarzyć. Na koniec tak zwany syndrom chorego budynku, czyli byśmy odeszli, uciekli od problemu hałasu, zanieczyszczenia światłem, zanieczyszczenia też powietrza wewnątrz budynku, tak żeby pacjenci oraz personel medyczny w tych szpitalach zdrowie nie tylko sobie poprawiali, a na pewno, żeby go nie tracili. To jest takie główne wyzwanie, które stoi przed nami. No i na końcu kluczowa rekomendacja, żeby mądrze te szpitale lokalizować i też mądrze budować i projektować. To ma znaczenie z punktu widzenia wspomnianej energochłonności, no i w tle oczywiście obniżenia kosztów samych szpitali. O to walczymy.